Chciałem wam powiedzieć, że jak zdam na kartę rowerową i będę miał kartę rowerową, to wiecie co? Tata mój powiedział mi, że jak Eryk dobrze zrobisz kartę rowerową, co? Co nie? To wtedy pogadam o hulajnodze elektrycznej. Więc będzie szansa, że tata mi kupi hulajnogę elektryczną. A na razie mam głośnik tej samej marki, to jest my phone i mój teraz głośnik. On tak zajebiście gra, widzowie. Więc to jest dobry głośnik, jeśli chodzi o kąpiel. Ja właśnie zaraz chcę się kąpać. Żeby dzisiaj spać jeszcze. Jeszcze zajdę na to, żeby zjeść tam ciasteczko, czy tam jakiś tort. Nie wiem, coś żeby zjeść, bo głodny jestem. Jeszcze trening brzucha muszę zrobić, więc wykąpię się, zrobię trening brzucha. No i co? Widzimy się jutro, widzowie. I napiszcie mi w komentarzach, proszę, żebyście napisali, czy warto robić właśnie kartę rowerową, czy nie, czy napiszcie mi, czy warto, czy ja mam robić kartę rowerową. Jeśli będzie więcej głosów na nie, no to nie robię. Jak będzie więcej głosów na tak w komentarzach, no to robię. Więc piszcie śmiało, nie wstydźcie się. Ja was nie oceniam.